Cześć, witamy w kolejnym odcinku. E, dzisiaj powiem szczerze, jestem trochę załamany. Postanowiłem, <laughs> nawet bardzo, tak tu Boski wspomina, ale tylko trochę, nawet bardzo. E, tak pokrótce powiem wam dlaczego. To auto było rozbierane pięć lat temu. Najpierw przez nas, tutaj jak robiliśmy blacharkę. Pier- najpierw część części zostało przewiezione do mnie do piwnicy, do domu. Tam leżało dwa czy trzy lata. Rok auto było u lakiernika. Nie pamiętam, czy wszystko demontowałem mu, czy nie. I tak, na pewno nie mogę nigdzie znaleźć tych odblasków, ale to jest taki pikuś. Nie możemy znaleźć czego, Boski? Ograniczniki będą, ale w tamtych drzwiach.
Wino.
Tak, tutaj tylko sobie w tym momencie przypasowujemy, co mamy. Tutaj tunel jest tak tylko przyłożony. Tamte boczne plastiki udało nam się znaleźć. Tutaj te są z dawcy, bo są opisane po niemiecku, ale też w naszej Suprze to wszystko było oczywiście. E, wnętrze tutaj boczki, tak, to się kompletuje.
Coś się kompletuje.
Nie mam pojęcia, gdzie jest w ogóle tutaj od klapy, od klapy ta maskownica.
Gdzieś jest.
Gdzieś jest. Najgorsze jest to, że ja nie pamiętam, czy jak do blacharza oddawałem auto, czy to było wszystko tak totalnie wybebeszone, czy nie. Tutaj, tam gdzie Boski stoi, tam też nie wiemy, co z tyłu było. Ta maskownica na lampy, tak.
Jakaś osłona.
Bo plan jest taki teraz. Zakładamy, jutro musimy sobie przywieźć bosterka, albo akumulator jakiś, albo prostownik, żeby podładować, żeby dało się szyby opuścić. Chcemy szyby zazbroić. Jutro te listewki chcę wyczyścić, wymalować, wkleić szybę, żeby już to ubywało. Tą z tyłu szybę chcę wkle- też chcemy ją zamontować. Ale żeby się nie ten... I tak, tu jest jeden otwór, to pewnie jest na ten, na wycieraczki.
Wycieraczkę. Leży tam wycieraczka.
Leży?
Mhm.
Tylnie?
Mm, chyba jest, no.
No to leży. Tutaj była chyba antena. Miejsc, anteny nie widzę nigdzie.
A na szybie była oryginalna.
No ale tutaj też widzisz, no była. Ta Supra była w dziewięćdziesięciu pięciu procentach kompletna. Tutaj kurde, z tego co ja widzę, to może z pięćdziesiąt procent części jest, nie Boski?
Eee, nie jest źle.
No, katastrofa. Dywaniki będę robił sam. Dywaniki będę robił sam, wyklejał wnętrze. Przy okazji może wygłuszenie zobaczę. Na chwilę obecną jestem bardzo zniesmaczony i zniechęcony.
Tutaj te zaślepki muszę gdzieś kupić do podłogi, bo ich też brakuje.
Korek od szampana. <laughs> Korek od szampana w sensie.
Co? Korego szampana wsadzimy, tak. Tutaj te boczne też się udało dopasować. Te na pewno mamy.
Mamy. Górne też mamy.
Górne też mamy.
Słupki mamy.
Tak, tutaj szyberdach trzeba pod, dopasować. On chyba był klejony na coś dodatkowo, nie? Też osadzany.
Nie. Na pewno było jakieś uszczelnione jeszcze raz.
Tylnie słupki mamy. Mamy, nie? Te tylnie.
Te? Czy te?
Nie, te.
Są.
Są, a jak nie są tu, to są w dawcy, bo to widziałem. Ale gdzie są te kurka części, co były z tego auta? To mnie przeraża.
Gdzieś są.
No gdzieś są, tylko ja nie wiem, czy ja to rozbierałem, czy to blacharz rozbierał, tego nie wiem. Nie pamiętam, czy lakiernik. No ale do lakierowania raczej tutaj, bo my tutaj też podłogę gdzieś spawywaliśmy, jakieś te łatki robiliśmy. O, tutaj łatka była robiona na pewno, więc tutaj wnętrze na pewno my rozbieraliśmy. Tutaj nie ma dwóch zdań. To pamiętam, że my rozbieraliśmy. No do lakierowania tutaj on nie musiał rozbierać zazwyczaj za, za dużo z środka auta, nie? No drzwi rozbieraliśmy my na pewno. Chyba trzeba tak robić, żeby sukcesywnie uzbroić szyby. Te boczki wszystkie pozakradać.
Posegregować sobie wszystko, gdzie co jest, gdzie co pasuje.
Tak. No nic, dzisiaj dopiero w zasadzie trzeci wieczór, w którym coś działam przy Suprze. Na razie jesteśmy trochę podłamani. Tutaj te metalowe elementy wszystkie zaczynają się układać w jakąś całość. Ale widzę, że musimy pierwsze co wkleić szyby, bo to jest podstawa.
Mhm.
I po kolei zazbrajać, tylko wiadomo, pewnie będziemy dziesięć razy rozbierać i składać, bo...
Rozbierać z powrotem.
No tutaj jakieś są, co to jest to?
To jest zaślepka.
Zaślepka. Ty, to może to być, wiesz co? Nie tutaj? Coś nie tutaj.
Nie. Gdzieś to będzie.
Gdzieś to będzie. No sterta rzeczy jest, tylko tutaj jest i część z bagażnika z dawcy, i część z tej naszej nowej, i w ogóle część, tu widzę jakiś Volkswagen przyplątał się, jakiś Fiat się przyplątał.
Jak ja.
Tutaj mamy podszybie, to podszybie jest elegancko opisane.
Ten kawałek to jest.
Czego jest?
Opla kawałek.
Opla kawałek. Tutaj chyba jest do klapy z tyłu. No te, nie? Wycieraczka.
Tak, tam albo tu jest przednia. Tu jest tylnia.
Mamy te. Co tu jeszcze jest? Nadmuch. Tu jakiś zamek. Nie wiadomo co, co to w ogóle jest. Klaksony jakieś.
Nie jest.
No dobra, boski, to chyba nie będzie od tego, bo są... Popatrzcie.
Może być inne auto.
Dwa ramiona, to może być od Golfa jakiegoś.
Ale tu mam jedno.
To jest jedno, to jest wiesz gdzie.
To jest przód.
To jest przód na pewno.
Chyba że tył, bo jest mechanizmem razem.
No ale tutaj z przodu też nie ma mechanizmu, popatrzcie. Widzisz? To jest zdemontowane wszystko.
Nie, no jest mechanizm w środku.
A jest.
Mechanizm jest w środku.
To tylko tutaj by nam brakowało wycieraczki. Tamte wycieraczki mogły być do tego. Ale tu mamy wycieraczek dwie czy jedno?
Tu jest jedna, tu będzie mechanizm do tyłu, obstawiam na klapę.
Może tak być. A co tu jest w tym pudełeczku? Pokaż. Żeby nie połamać tego.
Dobra, to ja to zawinę.
Tak, to będzie do tyłu. Masz rację. I, czy, i czekaj, to potrzebuje będzie tutaj, czy to ile ma otworów? Czy jeden, czy dwa? Bo to może być do tyłu pod... Tak. Popatrzcie.
To jest tył.
To jest tył. To jest tył.
No to nam brakowało i jest.
Czyli to mamy tył.
Na, kle na klapę.
Na klapę. Czyli to nam się znalazło chociaż. To co dajemy to tam od razu do tyłu auta?
Nie, tu będziemy wiedzieć, że jest. No to na razie nie ma co zagradzać też.
To czyli trzeba przek- przekręcać od razu. Nad lampka jest.
Szybę jeszcze będzie wprawiona, szyba będzie wprawiona, no to po szybie.
To szybę może przywieziemy jutro.
Szybę trzeba będzie wstawić tu. Najpierw szybę się wstawi, a później się założy ten.
Tylko on lepiej, żeby ją od razu przyciemnił, nie?
Na aucie.
No to jak jest na uszczelce, to co tak podwinie, czy co? Jak to dojedzie? No nic, on jutro przyjedzie, to sobie oglądnie. Ale dobra, to nam się wyjaśniło jedno. To teraz...
No kable są.
Co?
Kabelki są do rady.
Tylko teraz jeden wyjaśniony problem pozostawia, gdzie tu jest. To potrzebie z przodu, ale tu chyba, że już nic tu nie było, tylko szyba wchodzi? Nie, coś musiało być, popatrzcie.
No szyba tu, dotąd wchodzi.
No a tu uszczelka.
Musi iść pod szybę. Gdzieś może jest.
Tragedia.
Chyba, że nie wchodzi. Nie, no musi coś być, bo są kołki.
Hmm? No nic, ja jutro jeszcze muszę i w domu przepatrzeć i w blaszaku.
Jasne.
No nic. W każdym razie chyba zaczniemy, żeby coś ubywało od uzbrojenia w szyby, tak? Ja jutro przygotowuję szyby.
Szybę tylną, boczne.
Niech przyjedzie je oklei, tak?
No.
I wklejamy. Tutaj mamy już przygotowane, tak jak już widzieliście w odcinku, boczne.
Szelki są.
I zdawcy zobaczymy, co tam jest. Dobra, w tym odcinku to jest wszystko. Prostownik miał działać, ale nie zadziałał.
Tutaj <laughs> próbowaliśmy też prowizoryczne robić takie akcje, bo tutaj w tym garażu nie mamy za dużo narzędzi.
Ale gdzie jest to?
No nic, na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.